Jeszcze trochę, jeszcze trzy tysiące czterysta. Maksik, Maksik! Wszystkich serdecznie. O, jestem bardzo zmęczony dzisiaj. Bardzo zmęczony. Dwa treningi i to takie. Pierwszy trening miałem o godzinie dwunastej jakoś, bo tam lekkie spóźnienie było. Bo czekaliśmy na tego gościa od klimy. Eee, a drugi trening miałem o osiemnastej i no nawet się nie zdążyłem za bardzo przekąpać. Jaka reakcja Wawady? Już ci pokazuję. Eee, reakcja Wawady. Oh gosh, sounds really crazy. And what was the amount of the bet? Ja napisałem, że pięćset euro wygrałem. I ja mówię, że pięćdziesiąt euro bet, dwanaście i pół euro bonus bounty. Can't even imagine how it feels when you such a big win. <laughs> Jak tam kurwa w tym. <laughs> Jak tam w dziale finansowym zobaczy, to będzie oh, oh my gosh. No, ale już wypłacili sto osiemdziesiąt tysięcy dolarów yy, i, i powiedzieli, że w installments, installments będą wypłacać. Yy, nie wiem, kiedy będzie następna, no ale w tym miesiącu, ja myśl, tak myślałem, że będą tak po sto tysięcy. Co się stało? No jak to co się stało? Wykrzyknik last. Nie widziałeś? Jak dolarów? No U S D T w sensie. Bo na krypto się wypłaca U S D T. Jak sobie tam będziesz withdraw, to będziesz wszystko widział. Yy... <clears throat> Zamieszki. To z RevShare nic nie zarobisz? Jak to nie? Mój RevShare, jak ja, ja nie gram na swoim kodzie. Ja mam oddzielne konto. Z, z RevShare'a normalnie wszystko ten. Yy, RevShare to się tylko liczy wasze. Ale jakbym był pod czyimś kontem, uuu, to chłop by przejebany miał. Więc zajebiście. Małą rzeczką, ale zobaczcie, jak na tej wa- Wawadzie siedzę. Siedzę od pół roku na tej Wawadzie. No nie, dobra, w tym miesiącu wpłaciłem sam na Wawadę. Ale siedzę i skrobię ją. I powoli, powoli, kurwa, wyskrobuję tą Wawadę. Cały czas te dziesięć tysięcy euro trochę obrócę, trochę czasami nie obrócę i cały czas ją skrobię. A wczoraj, kurwa, zamiast małą łyżeczką, to wziąłem taką wielką łopatę od śniegu, wbiłem w Wawadę i, i kilka razy tam, kurwa, <laughs> zagrzebałem w tym saldzie wawadowskim. Czemu tylko Wawadka dziś? No bo tam y, przedłużam deala z, z, z Flagmanem i, i z N V Casino również. Skurwysyny się zgodziły. Zgodzili się i z N V, i z Flagmana. Ja pierdolę. I ja nie, nie chciałem tego tak robić, ale no jak już przyklepałem, przyklepałem. <laughs> Więc jeszcze kurwa na trzy miesiące, bo, bo mówię, no nie, na bank się nie zgodził na trzy miesiące. Ile dostajesz? Kurwa, tak. To już są takie popierdolone pieniądze, że nawet musiałem po prostu raz w miesiącu wchodzić na stake'a i napierdalać all-inem. Dałeś overprice? Ja frenzy podwyższyłem moje stawki i na N V, i na Flagmanie o czterdzieści procent same fixed fee. I powiedziałem, że albo tak, albo nie. Bo, bo po prostu już ten, mogę wam tutaj przylikować co nieco. Pozamazywałem oczywiście, bo mówiliście, że ten, ten pismo ten, pozama-, pozama-, pozamazywałem tutaj.
Ale dziś postanowiłem to udostępnić, żeby było, jak mnie nie będzie. Tak to wygląda. Opolski Urząd Celno-Skarbowy w Opolu, jedenastego września. Chuj, że dotarło do mnie, nie wiem, z tydzień temu ponad. Sprawa, tutaj kod kreskowy zamazałem, znak sprawy, kontakt. Starszy specjalista służby celno-skarbowej. Szymon Besser i tutaj adres linio było. Naczelnik pierwszego Urzędu Skarbowego w Opolu wzywa pana Szymona. A zobacz, dobrze napisali Besser. Czyli musi, musieli, muszą się orientować, bo wszyscy piszą Bessera, a moje nazwisko się nie... jedenastego września! No. Bo moje nazwisko się nie odmienia. Do osobistego stawiennictwa w dniu zero szóstego dziesiątego dwa tysiące dwudziestego piątego godziny jedenastej czterdzieści Urzędu Celno-Skarbowego w Opolu Wojciecha Grzymały dwadzieścia dwa, pokój numer dwieście pięć w charakterze świadka. W sprawie o przestępstwo skarbowe artykułu sto dziesięć a jakiś dolar jeden kodeksu karnego skarbowego. W razie niemożności stawienia się wyżej wskazanym terminie proszę kontakt telefoniczny celem uzgodnienia dogodnego dla pana terminu. No i się umówiłem, że na początek y, listopada. Nie będę mówił dokładnie jaka data na początek listopada, żebyście tam kurwa nie stali pod, yy, pod <laughs> urzędem. Paragraf? A, paragraf, no. Nie wiedziałem, że to paragraf. No widzisz, ja się tak kurwa znam na prawie, że mówię na to dolar. No. Jeśli zostaniesz wezwanym w charakterze świadka, masz obowiązek stawić się i złożyć zeznania. Artykuł... Artykuł... Nie wiem, co to znaczy. Musisz posiadać, że nie masz... Bo nie możesz sobie przeszkody, nie dając się usunąć, musisz koniecznie zawiadomić o tym organ wzywający. Więc no tak to... Tak to wygląda. Za co to? No nie wiem, bo ja pytałem przez telefon, za co to ja mogę przez telefon złożyć coś tam, jakieś wyjaśnienia. Nie, muszę być osobiście. Kary dane. No zobaczymy. Zobaczymy. Tak, ja idę z normalnie z prawnikiem. Speed Rush Bonanza. Ja bym tutaj nawet ze trzy razy kupił po tysiaczka. Bo fajny naprawdę ten slocik. Jeszcze się go nie nagrałem. Dobra, lecimy. Profesor U F C, U F C. O kurwa, co? Patrick Mahomes nawet sponsor? No to gdzie ja kurwa do takich sportowców? A, jedyny, a chociaż teraz nadaje się na sportowca. Nie ma ktoś kontaktu z jakimś... Nathan ma z K S I-em przecież kontakt. Muszę zapytać. Tak pomysł biznesowy, żeby zajebać z lika, żelka, wolta, miarkę kieliszków. Lodów z odzieży, zrobić z mema biznes. Że co? Zajebać z lika, żelka, wolta. Jak to chodzi? Aha, ja pierdolę. Żeby kutasa na... Ty, ale kurwa... Dobra. Ale kieliszki kurwa z... Z jakieś obrandowane... Nie no, może coś z kasy... Nie no, kasynowe to nic nie może być. Ale kalisz, kieliszki do picia na bezera dodać, to mi się wydaje, żeby oddało.
Giveaway? Już? Już dopiero co kurwa zacząłem streama. Dobra, wykrzyknik Discord, kanał stream giveaway, leci giveaway na e, dwieście pięćdziesiąt pelyny raw cash. Trzeba być zarejestrowałem z rynku wykrzyknik Wawada. Trzeba mieć wpłatę w ciągu ostatnich trzydziestu dni, ale uwaga, uwaga! Od pierwszego października zmieniamy to. Trzeba dokręcić śrubę. Trzeba dokręcić śrubę i będą giveaway tylko dla osób, które wpłaciły coś na Wawadę w przeciągu ostatnich siedmiu dni. Trzeba dokręcić śrubę. Dobra, one more. Chuja zamknę narkolendarz trzeba robić, no. Nie, nie będzie żadnych predykcji, kurwa, czy mnie wsadzą, czy nie. Ja uważam, że powinien widać Wireksa. Nie, ja mówię od razu wszystko, co wiem. Wszystko, wszystko. Jak już będę czuł, że jest słabo, to od razu mówię. Dobra, panowie, ja wam powiem wszystko, ale mi nic nie zrobicie. Jak już będę czuł, że jest, że wiesz, że już się kurwa nie da, nie da rady z tego wykaraskać, to od razu mówię wszystko. Z tym się będziesz mierzyć. No wiem, szapoba. Działowy kup bonusa. <laughs> Tak szczerze, to z góry powinieneś tak powiedzieć. Z góry? Nie, no bo oni mogą po prostu na rozmowę mnie. Dobra, nie wiem, kurwa, zobaczymy. Nie chcę mi się już... Nie dość, że, że się martwię poza streamem tym, to, to jeszcze w trakcie streama będę się martwił, jak tutaj. Kurwa, no na razie to, to dobrze idzie, dobrze obraca. Jak chcesz, to możesz powiedzieć, że możesz zapłacić tyle i tyle, żeby dopiero nie trafić, no to już na pewno od razu trafię. Już miał koja po geju, ale geju był w areszcie. A nie, no na pewno też w koszulce wywalone przesłuchanie? Nie, bo nie można chodzić, nie można reklamować tak ten, chyba nie można nawet w czapce chodzić w Wawady w Polsce. Wiesz, kurwa, no jak ktoś powie, że znalazł w lumpie i, i założył, nawet nie wie co to jest, to nie no, no to, to można. Kurwa, jakieś stare babki, ja widzę one z torebkami Louis Vuitton chodzą, a nawet nie wiedzą co to za marka. I jakby taka, co, taka, taka stara babka znajdzie gdzieś na, na lumpie koszulkę Wawady i co przypierdolę reklamowanie kasyna w Polsce? <laughs> Nie, no bez przesady. Nie, po, nie, po, nie, popa- nie popadajmy w takie skrajności. Kurwa, co to jest za slot? Ja na nim siedzę i to cały czas albo oddaję, albo zwraca za bonus. Ja tu zostaję. Zostaję tutaj. <clears throat> Ja bym bardzo chciał, kurwa, porozmawiać z tymi ludźmi, w sensie, no mam kilku znajo- tak, znaczy znajomych, ludzi, którzy też dostali y, te kary w tamtym roku, a w tym roku to nie wiem, czy poszli na przesłuchanie, ale oni kurwa nic nie chcą mówić. Bo ogólnie w tamtym roku było siedemnaście czy tam dziewiętnaście osób, w tym kilku influencerów wezwanych do tego pola, ale kurwa nie wiem kto. Nie znam tych ludzi. Nie, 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 nie mam się kogo nawet zapytać. Wszystkich wypytałem, nikt nic nie wie. Albo nie mówią po prostu. <clears throat> Kiedy tam przesłuchanie? Jak kupię bilet do Polski, chyba jakoś trzeciego listopada będę leciał. To wtedy jakoś, nie wiem, czwartego pewnie, coś takiego. Ja bym słuchał, ja on powinien coś powiedzieć, ale on nie ma za kasyna chyba. Chociaż nie wiem, kurwa. Predykcje przed... Nie będę robił takich predykcji. <laughs> Czy będę aresztowany, czy nie. Dobra, koniec tematu. Czy ten slot przestanie oddawać? Czy on będzie tak oddawał cały czas i po prostu bije na nim wager? Bo na razie to jest popierdolony ten slot. sto dwadzieścia osiem tu na... Szkoda, że nie powiem. W ogóle a propos Toshi. Pamiętacie, jak pokazywałem, pokazywałem wam to kasyno Toshi kropka bet, że do mnie napisało, że chcą współpracę? No to chłop nawet napisał do mnie na Instagramie. Okazało się, że jakiś widz zjebany podał się za mnie do nich, że widział, że widział mojego maila i chciał od nich pieniądze, bo, my, bo podawał się za mnie, rozumiecie to? Bo ja pokazałem tego maila i on widział tego maila, zescreenował sobie i przesłał do nich, że, że wiesz, że, ja, że, ja, że to on jest Szymool i kurwa chci-, chciał wyłudzić, wyłudzić od nich pieniądze. Ale na szczęście się do mnie odezwali i pytałem się, czy, czy to ja na, Instagram, na, na tym, na Telegramie? Mówię, nie, to nie jest moje konto. Zobacz, nawet to. No. Niebieska może? O. Dobra, pojebany jest ten slot. Popierdolony jest ten slot. Nawet te spiny oddają. O Jezu, tu zabrakło trochę. A weź tu, a tutaj można trafić chyba. Nie, nie widziałem tani, nie można chyba bonusu trafić na tym, no nie? Zobacz. Czy można tutaj bonus trafić? O kurwa. O kurwa! Ja pierdo... Nie! Nie połączyło tego jednego zabrakło. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem. Kurwa, to jest ten drugi najlepszy. Ale by tu wyjebało wina. No nie ma sensu stąd wychodzić.
Nuda zmienia slota. Jak kurwa może być nuda, jak slot daje i robi obrót? To jaka może być nuda? W ogóle nie ma respinów? A na pewno? Nie chcę mi się coś wierzyć. Przecież zawsze są respiny. Free spins. Tak, przecież są kurwa. cztery or more, scatters i masz dziesięć dodatkowych. Są. Jak zobaczyć ten slot? Sweet Rush Bonanza, ale chyba na Wawadzie na razie tylko jest na stake'u. A zwykły bonus mówisz, żeby kupić? Zaraz zakupię. House Skrót się patrzyłeś? Żygam tym slotem. Zrobiłem na nim chyba ze cztery tysiące spinów. I zajebało tyle pieniędzy, że nie chcę mi się w niego grać. No zobacz. Jak ja mam wychodzić z tego slota? Z takiego slota się nie wychodzi. Dobra. Jeszcze bananek. Dwa, cztery, trzy. Jeden bananek. Brakło bananka. Zajebiście. Kurwa, jednego grape'a. Jednego slota jak chciał, żeby tylko obrócić. No. Jak dopóki daje, to przecież trzeba siedzieć na tym samym, no. <coughs> Kalabria też dobra? A puszczę tą Kalabrię. Kalabria. Ale która Kalabria? Enur Calabria? Destination Calabria. A, to znam, no oczywiście, że znam. Oczywiście, że znam. R T P sto procent, no tak by wychodziło. No a potem ono się wychodzi. Jak ja mam z niego wyjść? Powiedz mi, jak mam wyjść z tego slota? O kurwa, się cipa pokazała prawie. Zatrzymałem akurat, jebnąłem w klawiaturę i zaczynałem na cipie akurat. Nie da się wyjść z tego slota. Wydaje mi się, że tutaj Max Winek nawet może zabajerować.
I still don't know. Somewhere nobody must have duties at all. And if you like this, you can follow me. So let's go. Follow me and let's go to the place where we belong and leave our troubles
Nie. Kurwa, myślałem, że jeszcze raz skatery. Oj, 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 ale to już za, za dużo zeżarło.
To a paradise of love and joy, a destination unknown.
Mm-hmm. Monika prosiła, no. O! Jednego mi się zabrakło.
Now I won't feel those heavy shoulders
Jeden grape.
My life got better now.
Idealnie.
Enjoy. Yes,
Oj! Dwa niebieskie. Oj!
and join us, you can
O! Jeszcze trochę, jeszcze trzy czterysta. Maksik, Maksik, Maksik! Kurwa, jeszcze trochę, ostatni spin. Dosłownie dwa. Jeszcze trochę, tysiąc trzysta brakuje. Kurwa, prawie, ale jak? Zapłaciło, co za slot? Brawo, kurwa. Przy takiej nutce. Tu, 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 tu. Kurwa, jak ta bawada płaci ostatnio. Pojebane, osiem siedem. Co to jest za R T P? Jest sto osiemdziesiąt siedem, sto osiemdziesiąt jeden procent R T P na slota. Papa, do jutra.